Witam Was serdecznie, tu tarocistka Ania. Zapraszam Was na unboxing. Unboxing kart, uwaga, Encore Tarot, Ciro Marchetti. Słuchajcie, zamówiłam sobie bezpośrednio w Stanach Zjednoczonych. <laughs> Szły, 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 doszły, leciały. Leciały z Miami, leciały przez Lizbonę do Warszawy i przyleciały. I chciałam, chciałam Was zaprosić. Wyciągnęłam je z pudełka, w którym przyszły i przede wszystkim, zanim otworzymy, e, mamy kartę z autografem Ciro Marchettiego. Wygląda na to, że to jest na takiej wytłaczanej karcie e, faktycznie odręczny autograf napisany mazaczkiem. O, tak wygląda autograf Ciro Marchetti. Taka jest karta. E, myślę, że to jest rewers tych kart. Encore. I zobaczymy, co tam dalej w środku słychać. Karta ma, tak jak te karty, bo je oglądałam oczywiście na YouTubie wcześniej, e, ma, tak jak ta talia Encore ma, nie wiem, czy to będzie widać, nie, na tych taliach potem będzie, ona ma czerwony, błyszczący brzeg. Nie złoty, tylko czerwony. No, pięknie. Dobra, kartę dajemy na bok. Pudełeczko. Mm. Pudełeczko jest zafoliowane. To mamy górną stronę, boczki, tył. Nie będę się podejmowała czytania po angielsku. Ciro Marchetti con e, słowa. E, no, miecze, buławy, kielichy i monety czy denary. I tu znowu tak, z tej strony czysto, z tej strony czysto. Słuchajcie, to otwieramy. Otwieramy. Ja je tu na boczek wezmę nożyczkami, udłubię folijkę. Czekajcie, poczekajcie. O, sobie zaczniemy folijkę i uwaga, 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 papierki na bok. Już jestem mądra, bo się naoglądałam. O, bez tej folii w ogóle bardzo piękne karty jakościowo. Przepiękne. Przepiękne karty. Pudełko na razie. Pudełko. I pudełko jest, nie mam jeszcze kart w tego typu pudełku, to znaczy mam z magnesikiem, ale jeżeli jest magnesik tak jak tu, to na ogół jest pudło duże, bo jest książka. A tutaj mamy pudełko, e, pudełko malutkie, na, najprawdopodobniej na same karty, a jednak ono jest z magnesikiem. To jest super rozwiązanie w ogóle. To co, słuchajcie, otwieramy.
Dadą, dadą, dadą magnesik. I mamy karty w środku. Tu też mamy ciemne pudełko. O, tu widać magnesiki wklejone pod spód. Tu mamy maskę przepiękną i na górze głupca. Cudne karty. Wyciągamy, słuchajcie, wyciągamy, wyciągamy. Wyciągamy. Pudełeczko czarne w środku. Z czer- o! Bym sobie była spaliła, patrzcie. <laughs> Z czerwoną wstążeczką. Mhm. Odkładamy na razie tu na bok. Rewers, awers, ja nigdy nie wiem, nie, rewers to jest chyba. No, ta strona kart, która jest dla wszystkich kart jednakowa. I karta głupca pierwsza. Mm, pięknie. No to otwieram. Czekajcie, robię tak, żeby światło nam tu padało. Otwieram folijkę, bo karty są zafoliowane. Faktycznie mają czerwoniutkie, metaliczne brzeżki. Czekajcie, poczekajcie. Wow, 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 wow. Piękne, nie? Piękne. Patrzcie. Dobra, patrzymy. Patrzymy, słuchajcie, po kolei. Mamy głupca. One w ogóle jakoś pachną. Poczekajcie, bo ja muszę powąchać. Tak, one, te, chyba ta, zło, ta czerwona farba, o. Patrzcie, ta czerwona farba po prostu. Każdy żywioł, nie? Cz, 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 cz. Cz, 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 cz. W innym kolorze. No dobra, jedziemy. Wielkie arkana. E, głupiec. Tak? Nie, ja to muszę... A, tak będzie widać, tu będę dawała. Dobra, poza ten cień. Mak. Mhm. Mak. Super. Pięknie. Kapłanka. Kapłaneczka. Cesarzowa. Cesarzowa właśnie. Cesarz.
O, kapłan. Pięknie. Kochankowie. Przepiękne, słuchajcie, te karty. I wielkie arkana mają takie szaro-srebrne, szaro-szare, grafitowe y, obrzeże. Mhm, tę, tą rameczkę, nie? Czerwony brzeg i taką szarą rameczkę. Rydwan. Przecudna siła. Eremita. Pustelnik. Koło fortuny. Sprawiedliwość. Wisielec. Czekajcie, jakiś włos. Wisielec i śmierć. Umiarkowanie. O, i piękny diabeł. Diabeł. Super diabeł. Popatrzcie. Mhm. Diabeł. No, wieża. Nawet jakieś fajerwerki. <laughs> Mhm. Gwiazda. O, śliczna gwiazda. Gwiazda. Księżyc uwięziona w tajemnicy. A kto nam się pcha? Słońce. Księżyc. Mhm. Patrzymy dalej. Słońce. Sprawiedliwość. A nie, przepraszam, sąd. Co ja gadam? Sąd. Judgment. To jest sąd ostateczny. Mhm. Zmiany, zmiany, zmiany. I świat. I świat. Pięknie. Słuchajcie, wielkie arkana przecudowne. Patrzymy teraz na, mamy monety. One mają zielone, to jest żywioł ziemi. Mają zielone, zielone brzeżki. As, monet, dwójeczka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, Wszystko w odcieniach zieleni. Niektóre rysunki podobne, na przykład ten do Tarota Snów, nie? Tam jest różnie. On jest taki inspirowany, widzę. Siódemka, ósemka. Ósemka znowu bardziej podobna. No, nie pamiętam, jak się nazywa ten drugi komplet, który mam. Ósemka, dziewiątka monet. Mhm. Dziesiątka. Giermek, rycerz, królowa i król monet. O, słuchajcie, a to co za karta? Jakaś dodatkowa. To jednak muszę przeczytać, słuchajcie, w instrukcji. A nie mam. A, instrukcję dostałam, już wiem, instrukcję i książeczkę dostałam na tym, na a, link do ściągnięcia. Właśnie, że nie drukują, tylko link do ściągnięcia. Mm, w ogóle przepiękna karta. Jaka karta niespodzianka. P L jeszcze pisze. Nie wiem. Hm, ciekawe. To pewnie w każdym żywiole będzie taka karta. Nazwijmy ją na razie kartą niespodzianką, ale też kartą, popatrzcie, domu, kartą dostatku, kartą spełnienia marzeń. Taka karta trochę jak w raju, nie? Zwierzątka sobie tu siedzą na pięknej łące, latają motyle. Taka karta szczęścia. No. Ciekawe. Ja je odłożę na bok, bo będziemy potem robić rozkład, więc ja je na razie te, jakich będzie więcej, bo pewnie przy każdym żywiole to dam na bok. Hmm. Dobra, patrzymy na żywioł wody. Żywioł wody ma żółte obramowanie. As, dwu, czy kielichy, w sensie kielichy. Dwójka kielichów, też ciekawa. Trójka kielichów, czwórka kielichów, piątka, szóstka, siódemka, osiem kielichów, Dziewiątka kielichów. Hmm, dziesiątka kielichów. Matka, jaka piękna, szczęśliwa karta. Paź kielichów. Rycerz kielichów. Królowa kielichów. Król kielichów. I znowu ta dodatkowa karta. I znowu, słuchajcie, dom. Dom, tyle że podwodny, w lesie podwodnym. Hmm, królestwo. Król to królestwo. Ciekawe, ja nie znam angielskiego, od czego to jest P L skrót. Hmm. Dobra, odkładam na bok. Dowiemy się. Patrzymy dalej. Miecze. Czekajcie, łyczek zrobię herbatki. Mhm. Miecze. As. Dwójeczka. E, miecze mają, to jest powietrze, mają niebieską rameczkę. Trzy, trójka mieczy. Czwórka mieczy. Piątka. Szósteczka. Siódemeczka. Ósemka. Dziewiątka mieczy. Dziesiątka mieczy. O matko. Jakie szponiska go tu rozdzierają. Paź, rycerz, królowa, król. I dodatkowa karta. Słuchajcie, powietrzny dom. Powietrzny dom. Dom w chmurach. Dom nad chmurami, dom w plane- na innej planecie. Ciekawe. Odkładam na bok. No i ostatni żywioł. Żywioł ognia ma oczywiście czerwoną rameczkę. I patrzymy, czyli yy, buławy. As buław, dwójeczka buław, trójka buław, czwórka buław, piąteczka, mhm, szóstka, siódemka, Ósemka, dziewiątka, dziesiątka, paź, rycerz. O, jaka ognista królowa. Mhm. Król. I ostatnia karta, ta dodatkowa, znowu dom. Dom nie ognia tym razem, ale dom światła. Popatrzcie, ma szklane, szyb, szklane ściany. W zasadzie jest, w zasadzie jest zbudowany z szyb samych, przez które przebija światło. Dom światła. Dobra, te karty odkładam na bok i zobaczymy, co nam się tu uda zrobić. Potasujemy. One, popatrzcie, jak są poukładane, przez to, że mają rameczki w różnych kolorach, to widać dokładnie, nie? No, to mi światło troszkę tak odbija się. E, widać dokładnie, kto jest z którego żywiołu. Dobra, tasuję, słuchajcie, są śliskie, bo są nowe, więc potasuję je troszeczkę i, zrobi, i zastanowię się, jakie czytanie zrobimy, bo to takie, wiecie, czytanie na lajciku nowymi kartami. Zobaczymy, jak się je tasuje. O Jezu, jakoś dziwnie. Hm. Że tak się nie da? Nie, da się. Da się, da się. Są po prostu świeżutkie, pachnące i śliskie. Encore. Encore Tarot. Tasujemy. No i myślimy, co byśmy tu zrobili sobie na najbliższe, nie wiem, trzy miesiące dla osób, które odsłuchują ten filmik. Ja oczywiście czasóweczka nie będzie. Dla tych, którzy nie mają potrzeby oglądania kart, to żeby sobie kliknęli od razu na... U, ale słuchajcie, one się niszczą przy tasowaniu bardzo. Mm, no to kiepsko. To nie fajnie, jak się niszczą przy tasowaniu. Ciach. Trudno, ale są fajne. Są fajne. Czekajcie, jeszcze troszkę je potasujemy, bo talia była poukładana, więc No i co? Na miłość, nie? Co tam w miłości? Co tam w miłości dla osób, które... Uuu, ja tam, co tam w miłości dla osób, które... A tu mi wypada, słuchajcie, diabeł. Diabeł, czyli namiętność, uzależnienie od seksu po prostu, albo uzależnienie od jakiejś sytuacji osób, ale duża, duża, ogromna namiętność. Wkładam tego diabła z powrotem. Czyżbym ja go źle włożyła? Nie, dobrze. Wkładam diabełka z powrotem. Nie, dobrze. Wkładam diabełka z powrotem. Jeszcze chwilę potasujemy. Mhm. Okej. No i sypią się, sypią. Słuchajcie, bo są nowe karteczki, nie? Więc one są śliziutkie, nieopalcowane yy, i po prostu fruwają. Co tam w miłości dla osób, które odsłuchują ten filmik na najbliższe trzy, trzy miesiące? Uzależnienie, bo wypadł diabeł, wypadła trójka ym, kielichów, żeby was tam za dużo w tym związku nie było, nie? Czyli jak poznacie kogoś, to dbajcie o to, żeby on był, on albo ona była wolną osobą. Mhm. Patrzymy, tasujemy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze chwilkę potasujemy. Mhm. Patrzcie. Jakieś takie są faktycznie śliskie, ale to one przestaną być śliskie, jak troszkę się nimi popracuje. Co tam dla osób, przez, które słuchają ten film przez najbliższe trzy miesiące od momentu wysłuchania filmu? Patrzymy. Słuchajcie, e, tak zrobimy. Wy być może nie będziecie widzieć wyjścia z sytuacji, e, ale to wyjście znajdziecie. Będzie jakaś trudna decyzja do podjęcia. Natomiast ta karta nam mówi o tym, że albo macie się zająć osobą młodszą, yy, przepraszam, że się nie musicie zajmować osobą młodszą, się zamyśliłam, patrzcie, zamyśliłam się. Nie musicie się zajmować osobą młodszą, bo ona sobie po prostu poradzi.
I macie jakby myśleć o sobie w kontekście tych, w kontekście tych decyzji, które tu zapadają. Znajdziecie rozwiązanie, będziecie umieli tą decyzję podjąć, czego by to nie dotyczyło, czy nowego związku, czy związku, w którym już jesteście. Co tam dobrego dla Was? O, no tak. Mamy kartę rodziny, kartę stabilizacji, kartę ogniska domowego. Zobaczcie, rodzina, nad nią piękna tęcza. Tak się podzieje w Waszym życiu, że, że to rozwiązanie, którego szukacie, znajdziecie w rodzinie. Znajdziecie rodzinie, w rodzinie, znajdziecie wśród bliskich. Jeżeli potrzebujecie jakąś pomoc w podjęciu decyzji, to rodzina będzie tym miejscem, gdzie no, ktoś z rodziny albo generalnie członkowie rodziny będą tymi osobami, które pomogą Wam znaleźć rozwiązanie tej trudnej sytuacji. Czyli taka miłość, słuchajcie, mm, mhm, karta zamykania na pozycji negacji mówi nam o tym, że nie czas jeszcze coś domykać, że to jeszcze się nie dopełniło, że jeszcze, jeszcze nie czas na to, żeby się rozstawać być może, albo nie czas na to, żeby za nowe związki zawierać. Ja tak patrzę, bo to troszkę, wiecie, to nie są karty takie miłościowe stricte, ale rodzinne bardzo, więc mm, powiem Wam od tej strony, jeżeli macie jakiś kłopot w rodzinie, w swoim związku albo w bliższej lub dalszej rodzinie i wiecie, że musicie podjąć jakąś decyzję, to podejmujecie tą decyzję taką, żeby dbać o siebie, ale i o rodzinę, chociaż ta rodzina też będzie podporą, ale żeby dbać też o rodzinę i nie zamykać jakiegoś etapu, czyli rozwijać coś. Słuchajcie, jeżeli chcecie się rozstać, to jeszcze, to jeszcze nie jest czas na rozstanie, to jest czas na to, żeby jednak popracować nad tym związkiem. Jeżeli chcecie, jeżeli jesteście samotni, słuchajcie, to też wsparcie w waszej rodzinie. Nie mówię o partnerze, ale mówię o rodzicach, siostrach, braciach, ciociach, wujkach, kuzynostwie, dalszych, bliższych, wiecie, członkach rodziny, bo tam jest rozwiązanie. Mhm. Jaki będzie efekt tego wszystkiego? No i efektem tego wszystkiego, słuchajcie, będzie piękne, spełnione życie emocjonalne, życie rodzinne. Natomiast to jest etap zakładania rodziny, zakładania, to nie jest poznawanie nowych osób, słuchajcie. No.
Hmm. Ciekawe te karty są. Niech ja sobie jeszcze na nie popatrzę przez chwilę, na ten rozkład. Jak będzie wyglądała Wasza miłość i Wasze emocje przez następne trzy miesiące. Mhm. Będziecie na pewno podejmować trudną decyzję. Rozwiązanie, pomimo tego, że będzie trudno znaleźć, znajdziecie. Eee, I nie ma, nie, jakby nie musicie się martwić o emocje młodszych członków rodziny. Nie zamykajcie też czegoś, nie kończcie jeszcze, bo nie jest na to czas. A efektem będzie piękna, kochająca się, stabilna rodzina, przecudowne ognisko domowe. Mm, pięknie. Dziękuję Wam bardzo. A, to tak króciutko, żeby zrobić inaugurację kart Encore Ciro Marchetti. Jeszcze raz Wam pokażę. Tak, to są te karty dodatkowe. Dowiem się, to, to dam znać, o co chodzi. I karta z, um, no widać, widać, z autografem samego Ciro Marchetti. Ok, dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się cieplutko i życzę Wam przecudownego dnia. Pa, pa!